Pracę nad festiwalem Nowe Epifanie zaczynamy na długo przed okresem Wielkiego Postu. W okresie wakacyjnym najczęściej z twórcami i twórczyniami festiwalowych spektakli teatralnych wyjeżdżamy na taki wyjazd z Laboratorium Nowych Epifanii, w ramach którego z zaproszonymi również ekspertami rozważamy, czym jest otchłań w tym roku, czy też oczywiście dotyczy to również innych tematów, z którymi pracujemy, ale w tym roku rzeczywiście zajmowaliśmy się otchłanią, tym, czym ona jest dzisiaj w kulturze, gdzie można jej szukać w literaturze, w jaki sposób teologicznie można jakby dokonywać różnych rozważań na temat jej istnienia. I to jest też taki czas, w którym twórcy właśnie zbierając te wszystkie inspiracje, tworzą swoje etiudy, swoje prace, które potem stają się kanwą spektakli teatralnych, które pokazujemy w ramach festiwalu.